Drodzy diecezjanie, pragnę tą drogą przekazać serdeczne życzenia, by okres świąteczny, ale również czas Nowego Roku Pańskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego był czasem, kiedy więcej będzie w nas postawy z pasterzy Betlejem, abyśmy po usłyszeniu tej prawdy o narodzinach Zbawiciela, abyśmy udali się, udali się do naszych wspólnot parafialnych i pokłonili się Jezusowi. Aby był to czas oddania chwały Bogu na wzór pasterzy, na wzór aniołów. Tak bardzo różne sprawy i problemy, zarówno te osobiste, rodzinne, społeczne, narodowe, dzisiaj tak mocno nas absorbują. Ale niech ten czas świąteczny będzie czasem Jezusa, niech będzie to czas naszej modlitwy. I tym pragnę życzyć tego, abyśmy potrafili podzielić się z potrzebującymi i niech modlitwa zagości zarówno na naszych ustach, w naszym sercu, w naszej rodzinie i będzie też świadectwem w naszej wspólnocie parafialnej i w diecezji. Tego życzę, a przełamanie się chlebem niech będzie wyrazem dzielenia się miłością.